Cześć! Dzisiaj będziemy robić takie sobie orzeszki, ale to będą cukierki orzechowe w czekoladzie, więc zaczynamy. Potrzebujecie właśnie takich orzeszków i takiej, orze- i takiej czekolady. Wy możecie użyć jakiej chcecie, bo ja akurat mam dwie tabliczki gorzkiej czekolady. No i oto co nam jest potrzebne. Potrzebny nam jest kubek. Potrzebna nam jest miska. Wow. Potrzebny nam jest taki talerzyk. Potrzebny jest nożyk. Tylko uważajcie, proszę dorosłego o pomoc. No i jeszcze potrzebna wam jest właśnie taka deska. No to zaczynamy. Musicie sobie wziąć gorzką czekoladę Wawel. Czy wy możecie użyć innej czekolady. Otwieram. Wziąłem tylko dwa kawałki. Dobra. O, mam. I potrzeba będzie wam też wrzątek. Teraz musicie ją trochę pokroić na mniejsze kawałki. O, o, tak, żeby była pokrojona. Tak na różne kawałki. O. No i pierwsze mamy. Teraz musicie wrzucić te kawałki do kubka. Potem musicie przyciąć kolejny kawałek. O. O. Teraz na pół. O. I przecinamy to na pół. To i to. No i to też wsadzamy do kubeczka. Cały kubeczek jest zapełniony w czekoladzie. A jak jest zapełniony, to sobie to o, położę gdzie indziej. To sobie potem wyrzucę. No, no i teraz potrzebujemy miski, w której będzie właśnie wrzątek. Uwaga! Powoli. Właśnie o pomoc dorosłych. Wystarczy, bo kubek jest duży i on zajmie więcej miejsca i może się wylać. Wkładamy kubek. O. I teraz czekamy.
Ale w tym hasie możemy wsypać właśnie takie orzeszki. Aj! Ach. Kilka takich orzeszków. Nieważne jaki będzie rodzaj. Takie orzeszki. Wszędzie je porozkładam. Tu, tylko żeby było oddzielne. To sobie na pół wezmę. Idzie do opakowania. I mamy jeszcze jeden orzeszek tutaj włożę. Ok, i zapomniałam o jednym, że, że, musi, że mam jeszcze jedną rzecz, którą trzeba wziąć. Tu jej nie ma. Tu też jej nie ma. Ale tu już na pewno będzie. I zgadza się, jest. O, mam. Musicie mieć też takie szczypce. O właśnie takie, żeby nakładać je, żeby wziąć czekoladę i nałożyć ją na orzecha. Albo wziąć orzecha i zamoczyć orzecha w czekoladzie. O, zobaczmy jak tam nasza czekoladka. O, nadal się jeszcze nie rozpuściła, ale jak ją tak podźgacie, to już się rozpuszcza. Właśnie tak, delikatnie. To już się rozpuszcza powoli. Możecie ją tam podziabać, żeby się rozpuściła szybciej. O! I nie można pojadać. Wiem, że każdy się czai, żeby to podjeść, ale nie można, bo wtedy będzie mniej czekolady. No i teraz ja bym wzięła jeszcze wsypać do okruszki, żeby było jeszcze więcej czekolady. No, to czekamy, czekamy. Ja sobie tutaj jeszcze tak, o, by się szybciej rozpuściła. Jest naprawdę bardzo dobrze, rozpuszcza się w tej gorącej wodzie. No bo w tym czasie jedna łapka w górę to szybciej się podgrzewa właśnie, właśnie ta czekolada, więc zostawcie dużo łapeczek w górę. Najlepiej jakby było pięć tysięcy łapeczek w górę.
Bardzo was proszę. I zostawcie też dużo subskrypcji na tym kanale. No, na tym kanale. No i zobaczmy. Wow, ale się rozpuściła szybko. Widzicie? To działa. Teraz musimy tylko ją rozdziabiać. Spójrzcie, jedna łapka w górę to jedno szybciej rozpuszczenie. Więc zostawcie du- dużo łapek w górę. Dużo łapeczek w górę. Bo inaczej yy, łapki w górę was zjedzą. Zostaną łapkami w dół. A ja nie chcę łapek w dół. Z łapki w górę. Więc każda łapka w górę to szybciej rozpuszczenie, a jak szybsze, szybsze rozpuszczenie, to teraz mówię o czekoladzie, że ona już prawie się rozpuściła. Teraz będziecie jeszcze ją troszkę podziabiać, bo będzie jeszcze bardziej się rozpuści. O! Widzicie, jak pysznie to wygląda? Chyba się już idealnie rozpuściła. Ale jeszcze troszeczkę poczekajmy. pięć minut. Mm. No może nie pięć minut, ale wystarczy. Wyciągam kubek. Oj, nie mam ręcznika papierowego. Jeden chyba starczy. Zegnijcie go w pół. I jeszcze w pół, żeby był taki kwadracik. I byle jaki. Wyciągnijcie kubek z wody i wodę wylejcie do zlewu, bo nie będzie nam potrzebna. O, to postawimy tu. No i teraz możemy wziąć się za ozdabianie orzechów. Tylko nie mam opakowania na orzechy. Dobra, wezmę takiego o małego na razie. Albo dużego, dużego, żeby się szybciej zamoczył. Ojej, oj. Zamoczam, zamaczam orzeszka w czekoladzie. I go nie widać. Ale o to chodzi, żeby był calutki w czekoladzie. I oto on.
Tu jest. Oj. Widzicie? Tu jest orzech w czekoladzie. Teraz trzeba tylko poczekać, aż wyschnie. No i lecimy dalej z orzeszkami. Teraz biorę tego orzecha. Oj, źle go wzięłam. O, tak musi być. O, musicie go tak dobrze zamoczyć, żeby nie było go widać, ale musicie wiedzieć, gdzie on jest. O, tu jest. O, tu, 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 orzeszek. O, mam pomysł, nożem sobie pomogę. O, tutaj. Orzeszek. Dobrze, wezmę dalej. Wezmę tego orzeszka. Ten będzie idealny. Znów zamoczamy, zamaczamy sobie orzeszka. Oj, znów nie chcę zlecieć. Jak to jest z tymi orzechami? O, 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 teraz szybko zaglądamy, żeby wiedzieć, gdzie jest orzech. Dobra, wiem, wiem. Tak to wygląda. Wiem, że trochę to bardziej nie widać, ale tak właśnie to ma wyglądać. Nie ma orzecha, a musicie wyczuć coś twardego. Ja mam już orzeszka. Wy też mam nadzieję, że macie już orzeszka. O, i to są właśnie takie fajne kulki. Teraz spróbuję inaczej. Teraz wezmę trochę czekolady i poleję nią orzeszka. Poleję ładnie, rozciapciam ładnie, żeby była polany ładnie. O, no. No i mamy orzeszka kolejnego. Teraz musimy wziąć jeszcze jedną warstwę i ją tutaj dać. O, możecie sobie pomóc albo widelcem, albo łyżką, albo nożem, albo czymś, co będzie pomocne. No i wtedy wam się będzie to robiło lepiej. I teraz wezmę jeszcze jednego orzeszka. Zamoczę go i mam orzecha.
I tutaj. I chyba coś się źle zrobił, ale jest w czekoladzie, więc się dobrze zrobił. No to chyba to wszystkie orzeszki, więc teraz to odłożę. Czekoladę możecie sobie wyjeść, jak oczywiście Wam starczy czekolady, bo ja wezmę sobie łyżeczkę i ją zjem. Patrzcie, jak pysznie to wygląda. O, mm, to było pyszne. Chcę jeszcze raz. O, mm, to też było pyszne. O, teraz taki duży kawałek. O, mm. Nie jedzcie za dużo czekolady. O. No. Może na razie starczy. Ostatnią małą, ostatni mały gryzek czekolady i wystarczy. Mm. No. No. A jeszcze wyliżę łyżeczkę. Mm. Jeszcze raz. Mm. Idealnie. No. To teraz tutaj sobie położę. I zobaczę, jak tam. Oj, dwa orzeszki mi zostały. No ale cóż. Wezmę sobie szczypce i wezmę sobie może tego wielkiego orzecha. Bo pysznie wygląda. Też spróbujcie tego orzeszka. Mmm. Zdrowe i pyszne. Przegryzę sobie tym orzeszkiem. Um. Mmm, ale pyszne. Teraz wezmę ten orzeszek. O! Mm, to jest pyszne. No i dwa orzeszki zostały z czekoladą. Posmakuję sobie tego wielkiego. O.
Mmm. Teraz tego. Ostatniego. To tutaj jest. A. No. To wszystkie orzeszki. Jeszcze zostały te zwykłe, ale nie będę ich już ruszać. Oj, skusić się, skusiłam się, muszę jeszcze wylizać te szczypce. O. Mm. Mm. Pychotka. Mm. Pyszne. No dobra, wystarczy. To tyle z, z odcinka z cukierkami. Zostawcie dużo łapeczek w górę i subskrypcji. Pa!